Cześć, witajcie. Z pokładu U S S J C B. Mamy dzisiaj drugiego października, godziny poranne. Widzę, że w służbie państwa rozstawiają się policyjne kobitki. Będą, jak to mówią, pilnować porządku i ratować budżet, budżet kraju. Tak? Ja jadę na robotę. Wbrew pozorom, wbrew pozorom, yy, czasami jeszcze jeżdżę koparką na jakieś roboty. W sezonie, no to wiadomo, było ciężko tam jakiś termin wyrwać, ale teraz po sezonie, chociaż jeszcze nie do końca jest po sezonie, poruszyły kolejne siewy, tak? Rzepak, rzepak już skończone siewy, yy, siewy wrześniowe. Kto miał coś posiać, to już posiał. No i teraz lecą już po burakach siewy. Yy, część siewów po ziemniakach to kopie. No i to, co jeszcze tam wychodzi, tak? Bo to nie każdy jeszcze na jesień. Są zwolennicy siewów wczesnych i są zwolennicy siewów późnych. Więc tutaj, a tu jedna policja, tam druga. Nie wiem, co tu się z rana dzieje. Może rok akademicki się zaczął, to trzeba, że tak powiem, trochę pojeździć. A kogoś tu capnęli. Mandat będzie, tak? Nie wiadomo za co, ale najważniejsze, żeby wypisać mandat. U nas jak zwykle kołomyja z mostami. Raz ten most zamykają, raz otwierają. Tu się połapać nie idzie. Jak jest otwarty, to przejeżdżam tędy na drugą stronę Stargardu. Jak jest zamknięty, to muszę jechać, wiecie, ogródkami. Jakaś jedna mini koparka w środku na takiej budowie. Będą to robić do świętego nigdy.
Zamiast to zrobić raz, dwa, trzy, przestać utrudniać ludziom życie, to jakaś masakra. Przez miasto się bardzo ciężko jeździ, ale co zrobić? No ale pozytywne, pozytywnym aspektem jest to, że przed chwilą się zatankowałem. No i tu na, na takiej stacji Hilgas u nas na osiedlu cena jest ta sama, pięć siedemdziesiąt pięć za diesel, tak? Więc y, ostatnio się tankowałem nie w Kamieniu, tylko w Kaliszu Pomorskim, tam oczywiście przejęzyczenie. I tam było, na Orlenie już było pięć osiemdziesiąt dwa, a u nas było sześć zero dziewięć. A teraz tu mamy pięć siedemdziesiąt pięć. Ciekawe ile jest na w Kaliszu na Orlenie, tak? Tam jest naj, najtańsza, najtańsza stacja Orlenu w regionie. Ruszyły programy. Jeżeli chodzi o rolnictwo, to ruszyły te programy. Generalnie ruszyły od dwudziestego, tak? Nie wiem jak to jest, że od dwudziestego, bo wszyscy mi mówią, że od dwudziestego października, czyli teraz, zaraz, jest składanie wniosków na ten nowy program, tak? No i coraz więcej osób właśnie zbija się w trzech, w trzech i na spółkę na trzech chcą kupić maszynę. Dwóch, trzech, tak? Tam są jakieś takie warunki. Nie znam dokładnie tych warunków, bo to by trzeba było się wczytać to. Albo zgłosić się do, tak jak my tu mamy na miejscu, to mamy Anię Dąbrowską dotację. Jak sobie wpiszecie to w internet, to, to Ania, Anna Dąbrowska, tak? Ona tam ogarnia ten temat jakoś. Więc yy, na pewno łapie się to wszystko do, do uprawy tej głębokiej i bezorki. Dalej jest to koń zmęczony, bo to widzę, że w tym kierunku wszystko jest zmęczone, tam o orce, o jakiejś dopłacie do pługa, czy czego, czy do jakiejś innej maszyny, to raczej można sobie wybić. Jedyne zapytania mamy właśnie na grubery i to dużo osób właśnie z tych mniejszych gospodarstw. Trzymetrowy gruber, Ewentualnie jakiś tam y, uprawowo-ścierniskowy, tak? Czyli do jakiej płytszej uprawy lub do typowej bezorki, do głębokiej uprawy do trzydziestu centymetrów, tak? No ale to wiecie. Będą dopłaty, to może się coś sprzeda, bo na, na dzień dzisiejszy to rynek maszynowy kuleje, zarówno krajowy, te pomniejsze firmy krajowe to bieda po prostu jest taka, że głowa boli. Wystawiają się na tych targach, przywożą tych maszyn całe mnóstwo, żeby się nie okazało, że zaraz zbankrutują, tak? Bo tak może być. Takie firmy, które tam z nami, wiem, że jako tako funkcjonują, to niektóre w ogóle nie przyjechały na Bednary, tak? Był Landstal, Agristal, to z którymi generalnie współpracujemy, ale dużo firm, które znam po prostu, to wiecie, no, szkoda im pieniędzy po prostu marnować na targi, bo te targi to jest olbrzymi koszt, jeżeli chodzi zawieźć maszyny, przywieźć. No i place targowe to są jakieś horrendalne kwoty, tak? Tam nie będę rzucał kwotami, bo tam za duże stanowisko, tam na poziomie stu pięćdziesięciu tysięcy, dwustu to można wywalić, a postawienie maszyny na, na tym pasie środkowym, to mówili mi, że nawet pięćdziesiąt tysięcy za jedną maszynę, tak, żeby ją tam postawić. No to ludzi wbrew pozorom nie ma zbyt wielu, bo jak się nie ma, jak to mówią, nie masz miedzi, to się w domku siedzi, tak. No i tak, tak rolnicy generalnie robią, tak. Trzeba ten okres przeczekać i, i liczyć na to, że będą, jak to mówią, osiem, osiem zgnitych lat minęło, więc żeby się coś odwróciło, to trzeba teraz kolejnych osiem, tak? Ale to zobaczymy. Umowy z upadliną popodpisywali, jak to mówią, za dobrych czasów pisowskich i, i te umowy będą nas, że tak powiem, ciągnąć przez parę lat. Zanim z tego wy, wyjdziemy, jeszcze to jest presja dalej dawania za darmo. Przestańmy w końcu dawać za darmo Ukrainie to czy tamto. Mamy komu pomagać, tak? U nas, u nas spore, sporo społeczeństwa zostało potraktowanych powodzią.
Więc jest komu pomagać. Widzę, że już pomoc dla Ukrainy z Lidla koszyczki zniknęły. Chociaż taki plus. Zbierają tam na powodzian, można wpłacić. Nie żadne tam koszyczki, bo to jest tak jak ten koordynator. W końcu ktoś się normalnie wypowiedział, że zbieranie takiego kila cukru i pojedynczej jakiejś szczoteczki do zębów czy pasty to jest totalny nonsens, bo ten towar jest dostępny powiedzmy trzy kilometry od miejsca, gdzie jest potrzebny i tam można go kupić i wydać, tak? A nie wieźć przez y, całą Polskę cztery, cztery y, kila cukru, dwie pasty, siedem koszulek i tak dalej, tak? Jest to czysty nonsens, więc y, jeżeli chodzi o, o koordynację, to w końcu ktoś się sensownie wypowiedział na, na temat y, tej pomocy, koordynacji w ogóle tych działań pomocowych, bo do tej pory to sami samorządowcy, sami samorządowcy stwierdzili, że no nie mają o tym zielonego pojęcia, jak koordynować działania w takim chaosie, tak? Nie wiedzą, gdzie skierować wojsko, gdzie skierować straż pożarną, gdzie skierować yy, tą całą pomoc, jak tym zarządzać. Nikt tego, nikt na tym się nie zna, tak? Więc yy, wiecie, wychodzą, wychodzą te wszystkie kwiatki, tak jak ja mówię. Przeszkolenie ludzi, odpowiedni ludzie, a nie tylko partyjni wszędzie, upychanie wszędzie partyjnych ludzi. No to tak wychodzi później, tak przychodzi taki kataklizm i ci partyjni ludzie to po prostu nie mają pojęcia o niczym. Tak samo w tych wodach polskich. Oni wiedzieli, że tama zostanie, czy wały zostaną przerwane, ale oni nie mają telefonu do prezydenta, czy tam do jakiegoś burmistrza, tak. Nie mają, nie mają łączności, bo telefon, telefon, że tak powiem, yy, telefonia komórkowa by gdzieś nie działała tak jak trzeba, to oni nie są w stanie się dodzwonić, tak? No ale przecież służby mają swoje łączności, tak? A się okazuje, że Wody Polskie nie mają takiej, takiej aparatury, bo to jest pisowska organizacja, tak? Upchanych tylko z kumpli i kole, kolesi, oni nie mieli zamiaru nigdy pracować, a teraz przyszło co do czego, to trzeba, trzeba coś w końcu pracować, tak? No to tak się wykazali pracą, że no nie zadzwoni, bo telefon mu nie działa.
Ludzi można zalać, całe wioski, bo oni nie mają łączności, tak? Tak są przygotowani. Zanim tam odkręcą, to zanim im pokupią ten sprzęt, zanim ich tam przeszkolą, zanim zwolnią tych, tych partyjniaków i kogoś tam wsadzą z jakimkolwiek pojęciem, to wiecie, minie kolejny rok czy dwa, tak? Przecież to nie jest tak, że z minuty na minutę jesteście w stanie poprzerzucać. O. Na Orlenie pięć osiemdziesiąt dziewięć, tak? Więc no i ja się nie wyrobię, ale ten się wyrobi. pięć dziewiętnaście, czy jest realne? Nie wiem. Patrząc po baryłce i po cenie dolara, to myślę, że spokojnie byłoby to możliwe, ale że Orlen jest to taka spółka Skarbu Państwa, sterowana centralnie, tak jak zapisu przy wyborach można było obniżać ceny, ale żeby nie sprzedawać paliwa, no to się stawiało tabliczkę, że A, D. Dystrybutory mają awarię, no to, to, to po prostu szczyt bezczelności był, no ale to tak działał przy PiS przez osiem lat, więc oni byli bezczelni, są i będą, tak więc uważali, że można kraść bez żadnych konsekwencji i przypuszczam, że nie zostaną rozliczeni, bo taką mają umowę wszyscy przy okrągłym stole, że my nie ruszamy was, wy nie ruszacie nas. Pogadają, pogadają, zrobią komisję, każdy się tam nachleje i, i będzie tak jak, jak było, tak jest. Jak było, jest i będzie. O. Za dobrych czasów starych, za dobrych czasów nowych, za dobrych czasów nowych, tak. Mam nadzieję, że się coś to wszystko trochę poodmienia. Z księgową gadałem, to mają tam coś zrobić z tym ZUS-em. Co dokładnie, to sama nie mówi, bo nie ma wytycznych. No ale te procenty mają tam coś pozmieniać. Jeżeli nie będzie, nie przywrócą takich normalnych ZUS-ów i nie będziemy haraczu płacić na ZUS procentowego od naszych dochodów, no to może jakoś to będzie funkcjonować, ale generalnie generalnie to złodziejstwo, złodziejstwo zusowskie na przedsiębiorcach to wyjdzie bokiem wszystkim, bo przedsiębiorcy jak nie ma interesu, to będą zwalniać ludzi. Ja znam wiele firm w okolicy, to W budowlance to pozwalniali na czarno. On nie będzie, nie będzie płacił horrendalnych zusów za tych ludzi. Jeżeli mu pracuje, pasuje, to może u niego robić na czarno. Jeżeli mu nie pasuje, to niech chce sam założy działalność i, i wtedy będzie u niego na zlecenie robił, tak? Będzie mu faktury wypisywał za robotę. A sam niech sobie ZUS płaci. Wiecie, szybko by się ludzie kapnęli, gdyby każdy musiał za siebie sam ZUS płacić. Bo póki pracodawca płaci za ciebie ZUS, to ty masz to w dupie, tak? Ale pracodawca powinien się umówić z tobą, na jaką kwotę cię stać zatrudnić, a ZUS to powinna być twoja sprawa, tak? Wierzcie mi, że każdy powinien decydować, jaki chce płacić ZUS. Składka zdrowotna powinna być stała dla wszystkich, a nie, że składka zdrowotna zależy od moich dochodów. To jest jakiś kurwa absurd, tak? To inaczej się nie da nazwać tego. To, że PiS nienawidził przedsiębiorców, to wszyscy wiemy. A P O za bardzo nie chce tego zmienić, bo no jest, dorzuceni są do, dorzucene wszystkie trzynastki, czternastki, księżom, wszystkim innym, co nie płacili do zusu, trzeba wypłacać z zusu pieniądze, a artystom jakimś chuj wie komu, tak? Więc, y, więc tam dziura powstała niebotyczna. Jak tylko można było obniżyć wiek, to obniżyli. Półtora miliona ludzi parowało do zusu z dnia na dzień, tak? I teraz jest problem, tak? A komu to, że tak powiem, wpieprzyć te koszty? Najlepiej przedsiębiorcom. Jednorazowo od razu na ZUS składka i, i niech się bujają, tak? Tylko że to jest tak, że w pewnym momencie rachunek ekonomiczny jest taki, że nie kalkuluje się prowadzić firmy w tym kraju, tak? Wielu znajomych gdzieś tam potraciło robotę, bo redukcje są, tak? Są redukcje i zobaczymy, bo to okres letni to jeszcze pół biedy, trochę budowlanka chodzi, ale w jesiennym i zimowym to powiem wam, że może być krucho, tak? Może być krucho i, i zobaczymy, co będzie dalej, tak? W rolnictwie nie jest za ciekawie, bo widzimy, jakie są, jakie są yy, ceny produktów, koszty zajebiste. My w tym roku posialiśmy ten rzepak. Ten rzepak jest bardzo nierówny. Nie było warunków do, że tak powiem, do oprysków. Jeden mały, drugi duży.
Ci, co posiali wcześniej strip-tillem, to wygrali. My takiej możliwości nie mieliśmy. No i generalnie rozważamy, żeby na przyszły rok prawdopodobnie pole oddać w dzierżawę, tak? Bo już mamy tego powoli serdecznie dosyć. Chętnych do dzierżawy na pewno będzie, bo to wiecie jak jest. Co by się nie działo, to co by się nie działo, to yy, na pole zawsze są chętni, tak? Tu zazwyczaj zjeżdżałem na środkowy pas, ale ostatnio miałem parę razy tak, że mi po, pod same koła wjeżdżają, więc pierdolę to, tak? Jadę, niech jedzie sznur za mną i, i, i tyle, tak? Tak to przepuszczałem środkiem, ale pchają się pod koła, nienormalni są ludzie. Gdzieś ten rozum ludziom poodbierały ostatnie lata, nie wiem, czy to internet, czy w ogóle jest, jest jakieś takie podejście w ogóle do, do życia, jakieś takie luzackie, tak? Lata siedemdziesiąte chyba się robią, czyli palenie zioła i brak odpowiedzialności za cokolwiek, tak? Ja będę, że tak powiem, na, nadwrażliwy i, i po, pokazywał to, że jak jestem uprzejmy, a ci wjedzie kurwa w bok samochodem i ci jeszcze powie, że to twoja wina, boś mu zajechał, tak? No i tu następny będzie odcinek taki sam, gdzie będzie sznur za mną się ciągnął. Uprzejmość się kończy. Oto człowiek może być uprzejmy, może być kulturalny, ale to nic to nie daje. Dostajesz tylko kopa, cztery litery, więc tam nie ma co tą uprzejmością przesadzać, widzę, bo to niczemu to nie służy, tak? Każdy by chciał, żeby go przepuścić, a, a trzeci na trzeciego ładuje ci się pod koła. To wiecie jak jest, tak? Ja tam jadę na budowę, zobaczymy co tam jest do zrobienia, bo to kawałek mam na tą budowę, muszę dojechać. Ogarniemy co, co jest na budowie do ogarnięcia i na tą chwilę jeszcze będę jechał na pewno jutro albo pojutrze do kolegi, bo ma wywózkę buraków, a droga po małych deszczach robi się słabo przejezdna, więc yy, będę mu pomagał tą drogę doprowadzić do jakiego, jako takiego ładu.
Yy, wiadomo, to jest tam kolega rolnik. Yy, on nam nigdy nie, od, nie odmawia pomocy i my jemu też nigdy nie odmawiamy pomocy. Nawet jak mi nie pasuje, to nieważne. Ogarnę temat, pojadę i, i tyle, tak? Tym akcentem optymistycznym kończymy odcinek. Na razie, cześć. Jadę do domu po robocie, a przyjrzyjcie się tu po lewo. To jest typowe tereny zalewiskowe, a ludzie jak opętani budują się, nadsypują ziemi i budują się. Ale jak przyjdzie kiedyś to, co przyszło na południu, żeby nikt nie później nie płakał, że o panie, zalało mnie. Nie wiem, dlaczego na siłę ludzie wynajdują takie działki, które są typowo, typowo działki zalewiskowe i szukają, żeby, żeby tam się budować. A później są pretensje, nie wiadomo do kogo, bo, bo zalewało, tak? Na południu to wiadomo, wały rozerwało, no to zalało. Ale jeżeli chodzi o to niedbalstwo jest i Wód Polskich i, i ogólnie o tym wspominałem już wcześniej, tak? A nie chciałem się dzisiaj pchać przez Stargard, to mówię, pojadę sobie tutaj przez wioski, pojadę od kierunku ze Szczecina, tutaj z Morzyczyna, to mogę sobie przejechać przez Skalin, tak? Kto jest miejscowy, to będzie wiedział, o co chodzi. A jak to mówią, za, za Buga, to nie będą wiedzieć, o co chodzi. I tu jest tak, że yy, to są takie wioski, gdzie już tu naprawdę dużo, dużo się ludzi rzuciło na to, żeby tu się budować. Tu gdzieś się kuzyn, kuzyn tu gdzieś działkę kupił i, i dom pobudował. No też ma drogę ten, też ma dom akurat od ulicy, więc na tyle wygodnie, bo tu są takie tereny i wyższe, i niższe. Tam co wjeżdżaliśmy od, od obwodnicy, to tam jest bagno, nie? I tu też są tak właśnie na prawo, na lewo też są takie miejsca raczej bagniste.
A tutaj to takie, jak to mówią, mieszane, mieszane, tak. Kawałkami drogi porobione, kawałkami nie. Generalnie jak ktoś potrzebuje mieć trochę spokoju, to na takich wioskach to spoko luksusowo można sobie, że tak powiem, funkcjonować, tak? Tu widzę jakiegoś gospodarza, gdzieś się przeniósł. Skądś. Dobra, ja lecę do domu i objadę wioskami. Objadę dookoła wioskami. Mam na dzisiaj, będę miał na dzisiaj spokój, tak?